W poprzednim poradniku zainstalowaliśmy i skonfigurowaliśmy serwer testowy. W dzisiejszym tutorialu zintegrujemy ten serwer z usługą GitHub Actions i uruchomimy workflow sprawdzający poprawność tej integracji. Przejdźmy więc od razu do pierwszej kwestii, czyli stworzenia self-hosted runnera. I tak, nie przesłyszeliście się. Self-hosted runnery trzeba najpierw stworzyć. Generalnie pierwsza zasada związana z self-hosted runnerami w przypadku korzystania z publicznej platformy GitHub jest taka, że self-hosted runner może pracować tylko z repozytorium, w którym został stworzony. Tak więc dla każdego repozytorium, w którym chcemy zaimplementować workflow działający na self-hosted runnerze, musimy mieć stworzony runner w tym właśnie repozytorium. Przechodzimy więc do wybranego repozytorium, klikamy Settings, Actions i Runner, a następnie w otwartym widoku klikamy w zielony przycisk New Self-Hosted Runner. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to ostrzeżenie, z którym, myślę, warto się zapoznać i mieć z tyłu głowy to, co tutaj napisano. Poza tym nie wygląda to jakoś skomplikowanie. Mamy do dyspozycji obrazy runnera oraz rozwijane menu z wyborem architektury, którego zawartość zależy od wybranego obrazu. Dla naszego Raspberry Pi wybieramy Linux i architekturę zgodną z architekturą zainstalowanego systemu, czyli w naszym przypadku 64-bitową. Teraz otworzymy terminal i zalogujemy się na nasz serwer. Zakładając, że chcemy zachować względny porządek na swoim serwerze testowym, proponuję rozpocząć od usunięcia folderu stlink, który został po instalacji programu ze źródeł, oraz od stworzenia folderu projektowego, w którym będziemy trzymać wszystkie pliki dotyczące tego konkretnego repozytorium i jego runnerów. Wpisujemy więc make direction i podajemy nazwę naszego projektu, a następnie wchodzimy do tego folderu. Teraz wracamy do repozytorium, kopiujemy z sekcji Download kolejno wszystkie polecenia, wklejamy je w konsoli i uruchamiamy. OK, mamy już ściągnięty runner na nasz serwer. Teraz trzeba go jeszcze skonfigurować i uruchomić. Tutaj jednak chciałbym zwrócić uwagę na jedną istotną kwestię. W poleceniu konfiguracyjnym znajduje się token. Ten token warto sobie gdzieś zapisać, ponieważ po zamknięciu strony, którą teraz widzimy, nie da się go już odczytać, a jeśli przyjdzie nam kiedyś w jakikolwiek sposób ingerować w konfigurację tego runnera, to bez tego tokena nie będziemy w stanie go zrekonfigurować. Innymi słowy, bez tokena trzeba będzie tworzyć runnera od nowa. Tak więc kopiujemy i zapisujemy gdzieś ten token, a następnie przechodzimy do konfiguracji runnera.
Pierwsza rzecz, którą musimy ustawić, to Runner Group. Runner Group w GitHub Actions to mechanizm, który pozwala organizować, ograniczać i kontrolować dostęp do self-hosted runnerów. Dzięki temu możemy na przykład oddzielić runnery dev, test, prod, czy stworzyć pulę dla różnych zespołów, czy też stosować różne poziomy zabezpieczeń, czy też konfiguracji. W naszym przypadku nie jest to w tej chwili istotne, więc po prostu wciskamy Enter i dodajemy runner do domyślnej grupy. Kolejny parametr to nazwa runnera. W przypadku wielu runnerów może to być bardzo pomocne, chociażby w identyfikacji tego, który runner uruchomił dany workflow. Natomiast my tutaj również wybierzemy domyślną opcję i proponowaną nazwę. Klikamy więc Enter. Następny parametr to label. Jak widzimy, poza domyślnymi, które są już stworzone automatycznie, mamy jeszcze możliwość nadania własnej etykiety dla runnera. Po co nam taka etykieta? Ten parametr jest dość użyteczny, ponieważ etykiety używamy w workflow, wskazując runner, na którym ma być dany workflow uruchomiony. Pamiętacie zapewne z poprzednich cykli komendę runs on. Pomijając kwestie omówione w poprzednim cyklu, było wspomniane, że możemy tam wpisać self-hosted, co pozwoli nam uruchomić workflow na własnym runnerze. No i to jest właśnie ta etykieta. Patrząc teraz na to, co mamy w konfiguratorze, wychodzi na to, że moglibyśmy równie dobrze wpisać Linux czy ARM64 i też uruchomimy wtedy workflow na naszym runnerze. No i tak właśnie jest. Po co więc własna etykieta? Jeśli w naszym repozytorium czy organizacji, gdy mówimy o rozszerzonej płatnej wersji GitHuba, stworzymy więcej runnerów, to w przypadku użycia wspólnej domyślnej etykiety GitHub Actions uruchomi się na pierwszym losowym dostępnym runnerze. Jeśli więc będzie nam zależeć na tym, by w workflow wybierać jakiś konkretny runner, musimy mu nadać etykietę i posłużyć się nią dla komendy runs on. Dodam więc etykietę HIL Server i wcisnę Enter. Kolejny parametr to nazwa katalogu roboczego. Ogólnie rzecz biorąc, jest to folder roboczy naszego runnera i na tą chwilę również możemy pozostawić mu domyślną nazwę. Teraz pozostaje nam już tylko uruchomić runner. Kopiujemy więc ostatnią komendę z drugiego okna i klikamy Enter. Jeśli wszystko działa poprawnie, runner połączy się z serwerem GitHub i rozpocznie oczekiwanie na przydzielenie zadania. Upewniamy się jeszcze raz, że zapisaliśmy token i klikamy w Runners w menu po prawej. Jak widać, nasz runner pojawił się na liście wraz z przypisanymi etykietami i swoim obecnym statusem. Gdybyśmy teraz ubili runnera na naszym serwerze, to po chwili zobaczymy, że status przejdzie w offline.
Jeśli chcielibyśmy teraz zmienić konfigurację naszego runnera, musimy użyć polecenia config sh remove. Zostaniemy wtedy poproszeni o token i po jego podaniu bieżąca konfiguracja zostanie usunięta, a my możemy ponownie wywołać config sh i zapisać nową konfigurację. Ok, no teraz muszę jeszcze raz na szybko skonfigurować runnera. Dodatkowo, aby sprawdzić pozostałe opcje, jakie mamy do dyspozycji, wystarczy wpisać config sh z flagą help. No dobrze, uruchommy więc raz jeszcze runnera. Skoro zintegrowaliśmy nasz serwer testowy z runnerem GitHub Actions, sprawdźmy teraz, czy uda nam się w nim uruchomić jakiś workflow. W tym celu przejdziemy do naszego repozytorium, stworzymy folder GitHub, a w nim podfolder workflows i dodamy tam jeden plik test.yaml. Wewnątrz pliku zdefiniujemy prosty workflow o nazwie self-hosted test, dla którego dodamy ręczny wyzwalacz, stworzymy jednego joba o nazwie HIL Test Workflow, którego zadaniem będzie uruchomienie się na naszym serwerze testowym i weryfikacja dostępu do narzędzi zainstalowanych w poprzedniej części poradnika. Oczywiście po stworzeniu pliku trzeba go jeszcze zakomitować, po czym możemy przejść do uruchomienia naszego workflow. Jak widać, nie podpiąłem programatora. Poprawię więc ten błąd, a przy okazji dorzucę jeszcze widok z konsoli naszego test serwera na ekran i uruchomię workflow raz jeszcze.
Ok, na ekranie workflow wykonał wszystkie joby, a w logach widać, że mamy dostęp do narzędzi, tak więc osiągnęliśmy cel naszego poradnika. Jeśli natomiast zastanawiasz się, o co chodzi w kodzie workflow, co to za wtyczki VS Code i co było wyklikane, żeby to uruchomić, to ponownie zapraszam do zapoznania się z zeszłorocznym cyklem poradników, gdzie to, co zadziało się na ekranie w ciągu kilkudziesięciu sekund, jest dokładnie wytłumaczone. W tej części to już wszystko. W kolejnym poradniku zapoznamy się bardzo ogólnie z projektem, który będziemy testować, wymyślimy jakieś proste testy i spróbujemy je napisać, wykorzystując do tego framework. Przy tej okazji zobaczymy na konkretnym przykładzie, jak pracować z frameworkiem i jak uruchamiać testy bezpośrednio na naszym serwerze testowym. Dodatkowo dowiemy się jeszcze, gdzie ewentualnie szukać informacji o pozostałych możliwościach frameworku, gdyby ktoś chciał z niego skorzystać. Tak więc pozdrawiam i zapraszam do kolejnego poradnika. Cześć!